Na Security Post Kerach można znaleźć datapad z intrygującym raportem. Otóż na stacjach kosmicznych w systemie Stanton znikają automaty z napojami i przekąskami. Pojawia się tajemniczy kurier, który ma zabrać taką maszynę na przegląd i już się nie pojawia ponownie. Trop prowadzi w okolice Grim HEX. Jeśli chcesz samodzielnie przeprowadzić śledztwo, nic więcej nie podpowiem i możesz zakończyć oglądanie filmu w tym momencie. Benny's Hange, czyli krąg ułożony z automatów z napojami, możesz znaleźć w pierścieniu księżyca Yela. Najłatwiej tam chyba dotrzeć, kierując się na stację Nakamura Valley Aid Shelter na powierzchni księżyca. Obrócić się w stronę pierścienia tak, by Grim HEX znajdował się z prawej strony i odlecieć na około sześćset czterdzieści kilometrów od powierzchni księżyca. Teraz możesz przystąpić do dokładnego odmierzenia odległości. Asteroida z kręgiem znajduje się dwieście pięćdziesiąt cztery przecinek cztery kilometra od Grim HEX, sześćset czterdzieści jeden przecinek trzy kilometra od powierzchni Yeli oraz siedemset osiemdziesiąt siedem przecinek sześć kilometra od punktu orbitalnego jeden. Na platformie, na której znajdują się automaty, działa grawitacja. Nie podlatuj więc do niej bezpośrednio od góry, bo połamiesz nogi. Miłego zwiedzania. W chwili nagrywania tego filmu aktywny jest też event polegający na dotarciu do tego miejsca. Po przeszukaniu znajdujących się tu zwłok biednego złodzieja automatów otrzymasz unikatowy hełm. Masz czas do końca października dwa tysiące dwudziestego roku.